Zainwestowałeś w swój samochód. Dbałeś o każdy detal. Ale kiedy otwierasz drzwi, czy to mdłe, żółte światło wciąż psuje cały efekt? To nie jest oświetlenie godne twojej maszyny. Zasługujesz na coś, co podkreśli jej charakter. Coś, co sprawi, że poczujesz dumę za każdym razem, gdy wsiadasz do środka. Wyobraź sobie, że jednym prostym ruchem możesz to zmienić. Przedstawiamy żarówkę L E D T pięć od motoledy. To nie jest zwykła żarówka. To twoja nowa wizytówka. Ostatni, kluczowy element tuningu, którego szukałeś. Stworzona dla entuzjastów, którzy nie akceptują kompromisów. Najwyższa jakość diod S M D, żywotność pięćdziesiąt tysięcy godzin i system CANBus, który gwarantuje zero błędów. To nie jest chwilowa zmiana. To inwestycja w styl i niezawodność. Przestań godzić się na standard. Wejdź na motoledy i wybierz swój kolor. Twoje auto ci podziękuje. Motoledy, mamy każdą żarówkę w wersji L E D do każdego auta na świecie.